Talant Dujszebajew, trener reprezentacji Polski. Panie trenerze, po pół roku kadra wraca do ERGO Areny. Z tej hali macie tylko miłe wspomnienia.
No tak to jest. Tutaj osiągnęliśmy dobre wyniki na kwalifikacji do Igrzysk w Rio i oczywiście tutaj e, wspomnienia są najlepsze i oczywiście teraz mamy nadzieję, że będzie to samo i jak zwykle prosimy, żeby było jak najwięcej kibiców możliwe i żeby dopingowali nas przez sześćdziesiąt minut, żeby osiągnęliśmy dobry wynik i mogliśmy cieszyć się po meczu, że o wygrane dwa punkty.
To chyba mamy dobre wieści, bo wszystko wskazuje na to, że hala wypełni się do ostatniego miejsca, czyli będzie was wspierać dziesięć tysięcy kibiców.
No to jest super wiadomość, bardzo cieszę i teraz my musimy pokazać, że jesteśmy na tym poziomie, żeby wszyscy dziesięć tysięcy kibiców, którzy przyjdą, byli zadowoleni z nas też.
Wasi grupowi rywale to bardzo wymagające drużyny, być może nie osiągające wyników medalowych w ostatnim czasie, ale jednak wciąż bardzo groźne.
Tak to jest. Serbia zawsze jest Serbią i mają naprawdę bardzo utalentowany zespół z wielu zawodników, którzy na co dzień walczą i w Lidze Mistrzów, i w Bundeslidze, i, i są zawodnicy na naprawdę na bardzo wysokim poziomie i wiemy, że to będzie bardzo, bardzo ciężki przeciwnik i całkowicie grupa wygląda z takimi zespołami jak Białoruś, która gra w ostatnich, na ostatnich miesiącach Europy, świata na bardzo wysokim poziomie i Rumunia, która wraca coraz lepiej i coraz więcej wygląda na tą wielką Rumunię, która była w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach.
Na zgrupowanie zaprosił pan kilku debiutantów. Jak na treningach sprawują się Krzysiek Łyżwa, Adrian Nogowski?
Naprawdę to za bardzo mało czasu mieliśmy do tej pory, to na dwóch, po dwóm treningom też nie możemy e, e, za dużo powiedzieć o nich, ale są zawodnicy, którzy na co dzień e, pracują i gry w swoich klubach nam pokażą, że mają umiejętność i będziemy ich sprowadzili krok po kroku i mam nadzieję, że kiedyś zagrają w reprezentacji, kiedyś będą zawodnikami znanymi, i którzy wiedzą, co robią i jak to muszą robić dla reprezentacji.